Witajcie na kanale Tarot z Planem Duszy w czytaniach na grudzień. To jest ostatni miesiąc tego roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Będzie domykał nam tą przestrzeń i otwiera się kolejna, czyli rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Czytania na ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty, czytania tarota pojawią się dziesiątego grudnia, kiedy będę już w sanatorium. Jeśli ma ktoś ochotę szybciej je zobaczyć, to bardzo proszę, można tam zajrzeć i być członkiem, który wspiera dodatkowo jeszcze moją pracę. Za co Wam serdecznie dziękuję. Dziękuję bardzo za to, co robicie, że tu wchodzicie, doceniacie to, co robię. I bardzo dziękuję Wam. Jednocześnie też składam życzenia świąteczne i noworoczne, ponieważ, tak jak wspominałam już wcześniej, dla tych, którzy słuchają moich czytań, cały właściwie grudzień będę w sanatorium, także wszystko to, co przygotowuję, jakby staram się przygotować, zanim pojadę i wszyscy będą mogli to zobaczyć. Te grudniowe czytania będą szybciej dostępne dla Was, ponieważ, no wiadomo, jest na grudzień czytanie, czyli pojawia się u mnie w listopadzie. Także mm, dziękuję Wam jeszcze raz, wszystkiego dobrego i zapraszam na moją stronę w w w kropka plan duszy kropka p l. Zapraszam też na kurs odczytu planu duszy online, który będzie w marcu, na początku marca, od siódmego i później jeszcze będą kolejne oczywiście kursy. Są sesje na mojej stronie w w w kropka plan duszy kropka p l. Możecie też kupić książkę Plan duszy. Także czytania tarota, dynamikę rodziny, nadanie imion dziecku i tak dalej. Można to sobie u mnie zamówić i zapraszam już w styczniu. Także jeśli ktoś chce sesję, to od stycznia będę gotowa do pracy. No i tak, tyle tego wstępu w zasadzie dla wszystkich znaków. Każdy znak będzie miał czytanie oddzielne. I teraz już właśnie zaczynamy. Witam wszystkie lwy w czytaniu na grudzień. Zobaczymy, co się tutaj dzieje u Was. Za jakość tego nagrania pewnie przepraszam, ale kamera, której zwykle używam, zepsuła się, więc teraz mamy taką sytuację. No i zobaczymy. Na razie tak jest w naprawie kamera, więc trzeba w ten sposób.
Póki co. I zobaczymy, co tu u Was słychać na ten grudzień. Karty będę pokazywać, tak czy siak coś tam widać, słychać pewnie też. Więc zobaczmy, nie narzekając <laughs> na to, co się wydarza nam. No dobra, to lwy dla Was. O, co tutaj się pojawia? Cesarzowa. Cesarzowa, piękna karta miłości, obfitości. Karta pokazująca kogoś, kto jest związany z Wenus. I chodzi tutaj o równowagę też pomiędzy żeńskością i męskością. Ścieżka Bina Chokma może o tym świadczyć. Cesarzowa to jest archetyp matki też, więc tutaj w tym grudniu rodzicielstwo, rodzic typu właśnie mama, bycie mamą, taką żeńską energią miłości też powiedziałabym i obfitości. To może być też szefowa, szef z taką właśnie jakością. No, bardzo taka mocna karta, powiedziałabym, na ten grudzień. Grudzień może być też miesiącem obfitości. Także to też może być taka sytuacja. No dobrze, to teraz przejdźmy do pozostałych kart. Zobaczymy, co jeszcze karty nam mogą dodać. Będzie tych kart dookoła jeszcze kilka. Będę mówić po drodze i po kolei, co to będą za karty. Jeśli chodzi o pozycję, bo będziemy patrzeć trochę w przeszłość, która to karta będzie miała i ma wpływ na, na obecną rzeczywistość, czyli teraźniejszość. Będzie karta przyszłości, będą karty też pomocne i przeszkadzające. Wasza energia, ekstra porada i rezultat. A potem na końcu będzie karta wyroczni. Może nawet dwie. Ok, wasza energia. No i tutaj mamy dwójkę mieczy. Hmm. To też jest tutaj jakby połączenie takie, ponieważ ścieżka jest cesarzowej z Bina do Chokma. Tutaj mamy dwójkę, czyli Chokma, decyzję, właściwie niechęć do podjęcia decyzji albo niemożność podję- podjęcia żadnych decyzji. Dla niektórych to może oznaczać właśnie, czy chcę być matką, czy nią nie chcę być, czy chcę pomóc mamie, czy może nie chcę. Cokolwiek jakby związane tutaj z tą energią Wenus, chcę tej miłości, nie chcę, jest tutaj jak wezmę, to nie wiem i tak dalej. Jest tutaj sytuacja, w której jakby jest impas w podjęciu decyzji, czy w prawo, czy w lewo. Może jeszcze jest trzecie wyjście, ale na razie jakby nie jest ono takie widoczne, jakby się myślało.
No dobrze, to będziemy patrzeć i oglądać to jeszcze bardziej. Przesuniemy jeszcze świeczkę sobie, żeby nam tu trochę świeciła. Zobaczymy tą kartę przeszłości. Odkryjemy karty po lewej, a po prawej zostawię zakryte, czyli przeszłość, która ma wpływ na teraźniejszość. I tu, tu mamy wieżę, gwiazdę i mamy asa buław. No, ciekawe. A te karty zobaczymy później. Za chwilę oczywiście. A w atmosferze dziesiątka kielichów. No wiecie, piękna energia tutaj kogoś, kto jest bardzo zadowolony. Zadowolony, napełniony, nasycony, taki właśnie pełen tych kielichów i tego szczęścia takiego, które może promieniować z człowieka. Poczucie szczęścia, wypełnienia się właśnie tym szczęściem i wypełnianie przestrzeni wokoło, przekazywanie tego szczęścia. No i tutaj się dalej coś rozwija, typu karta wieży, która była w przeszłości, znaczy mogło coś się wydarzyć takiego, wiecie, no niezaplanowanego. Nieplanowane ciąże też są jakby nieplanowane wypadki, zdarzają się różne. I tutaj można zaliczyć ten symbol wieży do takich symboli bardzo falicznych i takich właśnie mocno seksualnych. I jakaś gwiazda się pokazuje, więc mam wrażenie, że niektóre tutaj z Was, czy niektórzy z Was będą mieli doświadczenie zostania rodzicem, matką, rodzicem w pełnym tego słowa znaczeniu, wspieranie rodzica. Tutaj może nie byliście gotowi na to, to tak czy siak, jeśli ktoś na to nie był gotowy, to jakby nie ma znaczenia, ponieważ wieża mówi o tym, że coś tutaj się wydarza i koniec, kropka, i nie mamy na to wpływu. Jeśli dziecko chce, jakieś dusza dziecka, czy w ogóle jakiś człowiek, dusza chce zejść, no to tak czy siak dzieje się tak, aby ta dusza zejść mogła. Ale jest to właśnie takie jakby prowadzenie poprzez właśnie wszechświat, poprzez źródło. Ta gwiazda to jest gwiazda, która prowadziła też y, tych mędrców, żeby odnaleźli żłobek, tak? Więc tutaj to ma wielkie znaczenie. Powiem Wam, w tym grudniu ta gwiazda też jest jakby właśnie połączona z tym Bożym Narodzeniem i z, z całym tym właśnie obrzędem też i związanymi Z tym, związana z tymi świętami energia nadziei też, ponieważ zaczyna się potem etap wchodzenia w światło, tak? E, także mamy właściwie ostatni miesiąc tych ciemności. Ciemniej niż w grudniu, tak mniej więcej do trzynastego, już później nie będzie. E, tylko może potem być coraz jaśniej, więc myślę, że to jest taka nadzieja na to, że coś tutaj zaczyna się zmieniać. To jakieś wypadki czy jakiekolwiek zdarzenia wcześniejsze miały Wam uzmysłowić, że tutaj potrzebne jest miejsce na taką przestrzeń właśnie dla gwiazdy. Zobaczcie tutaj to dzieciątko. No i może właśnie dla takiego dziecka, dla potencjału, aby mogło pojawić się to nowe życie, albo to nowe dziecko, ten nowy pomysł, ta nowa praca, cokolwiek. Tutaj jest dużo radości, dużo spontaniczności, ale też jest siła płynąca z keter tutaj na drzewie życia, z tej, tej szczytowej, naj, najwyżej położonej pozycji. Mamy tutaj asa, który jest asem rozpalenia, asem potencjału takiego dającego iskrę życiową na przykład. Także tutaj myślę, że mocno się będzie działo. Coś, co ma być waszą siłą, coś, co ma być tutaj czymś, co ma was wspierać. No, wyeliminowanie martwienia się na zapas, tak powiem. Tutaj jakby zakończenie takiego wymyślania czegokolwiek, bo to się dosyć mocno łączy tutaj z tymi dwiema kartami zawsze. I powiem wam, że tak, skoro mm, nie byliście gotowi, czy jakby głową nikt nie mógł czegoś zdecydować, i tutaj zakończy się w ogóle ten etap martwienia się, bo nie będzie się o co martwić. Pojawia się potencjał, pojawia się taka siła, która właściwie eliminuje od razu takie, takie rozdzielanie włosa na cztery, czy tam na więcej. No i myślę, że tutaj już nic nie trzeba będzie decydować, ponieważ ktoś, i tutaj powiedziałabym, że się to mocno łączy też z wieżą, ktoś zdecyduje za was, to znaczy siła życiowa, siła źródła zdecyduje za was. Tutaj nie ma to, że są dwa miecze, że ktoś tutaj myśli, że coś może zdecydować, to akurat w tym wypadku może ma niewielkie znaczenie. Wydaje nam się często, czy też nasze ego mm, myśli, że może wszystko kontrolować, albo że tutaj mam na coś wpływ. Tutaj owszem, może czasami właśnie podejmujemy takie czy, nie, czy inne decyzje. Kiedy nie umiemy podjąć decyzji, to czasami coś decyduje, albo być może ktoś decyduje za nas. I tutaj taka właśnie sytuacja. Coś, co może wam przeszkadzać. E, Królowa buław. Hmm.
No, może to być taka niespodzianka, że ktoś może nie być zadowolony, że to kobieta może nie być zadowolona, bo tutaj nagle dzieje się tak, że to ona jakby bierze cały ciężar odpowiedzialności i właściwie zmiany swojego wizerunku, swojego ciała i tak dalej, gdybyśmy mówili nadal o narodzinach. Natomiast gdybyśmy mówili o czym innym, o powiedzmy decyzjach, których nie możecie podjąć i które ktoś podejmuje za was, to trochę tak jakby była tutaj jakaś kolizja, jakiś tutaj dramat pomiędzy może właśnie dwiema czy dwoma osobami, które nie potrafią się dogadać. Jakby mają odmienne zdanie, albo jest ktoś, kto jest w opozycji i koniec, albo jest ktoś, kto uważa, że ma monopol na coś. Tutaj jest as buław, to jest królowa buław, więc to może być tak, że jakby może zabrać cało, cały splendor, czy chcieć tutaj być tą osobą, która mówi, że a tak, bo to właśnie ja. Ktoś, i, i dlatego możecie tutaj też odczuwać mm, takie pognębienie trochę y, i to z tego trzeba wyjść i z tego wyjdziecie. Nie dacie się pognębić tej królowej, natomiast możecie w ogóle jakby mm, przegapić fakt, że jest ktoś taki, kto może być w opozycji albo kto może przysłonić wasze blaski czy wasz blask. Tutaj jest gwiazda, tutaj ta królowa. To jest taka kobieta często, czy taki archetyp pokazujący seksapil, pokazujący wyższość czasami właśnie i moje będzie na wierzchu. No cóż, aha, zobaczmy jeszcze tutaj kartę porady. <laughs> Rycerz kielichów. On jest tutaj taki uroczy, ten rycerz kielichów, i on mówi, no kochaj mnie. I, i to jest taka sama słodycz, takie kwiaty, coś tutaj się dzieje w takim obrębie serca. Tak jakby w grudniu tutaj miały nastąpić właśnie jakieś takie zaręczyny, czy jakieś oświadczyny, czy jakieś właśnie takie pełne miłości wyznania. Tudzież czakra serca i chęć działania właśnie z, z pozycji tej czakry serca, żeby dzielić się miłością z innymi, żeby jakby dawać innym to, co najlepsze. Tutaj jest dużo romantyzmu, dużo właśnie takiego czerpania z głębi tego, tego takiego ciepła, z głębi serca. No tak, ale tutaj możecie się nadal czymś martwić. Zobaczymy jeszcze tu i potem dołożę jakieś karty. Tutaj wyszedł nam jako rezultat król kielichów.
No tak patrząc na to, powiedziałabym, że wszystkie bardzo relacyjne sprawy związkowe będą dojrzewać, będą nabierać mocy. Będzie tutaj dużo miłości, dużo y, bardzo takiego mm, fajnego wsparcia emocjonalnego. Ten król kielichów y, może być starszy, może być zrównoważony, taka osoba, która potrafi jakby też y, dawać tutaj komuś innemu, kto może mniej y, jest ustabilizowany w swoich emocjach, może dawać dużo wsparcia i dawać jakby to wsparcie w, po takim jakimś tutaj rozłamie, czy jakimś takim wybuchu, powiedziałabym też. Może tu być sytuacja, w której potrzebne jest to wsparcie. Szczęście tak czy siak gdzieś wokół Was krąży i to, to ta dzies-, karta dziesięciu kielichów. Coś się tutaj rozpala, coś serce mówi, że tak, wchodzę w to. Powiedziałabym, że bardzo romantycznie ten grudzień się zapowiada, ale, ale też w głowie jakby milion myśli na minutę, a co z tego będzie, a jak będzie, a kto komu, a dlaczego, a może to nieprawda, a co mam teraz zrobić? Takie, takie tutaj huśtawki i bieganie w głowie z myśli na myśl. Król mieczy tutaj jakby przychodzi do Was. Strategiczne myślenie, jakby takie wejście w tą decyzyjność z pozycji dwójki mieczy do króla mieczy. To na drzewie życia jest pozycja Chokma, obojętnie czy dwójka, czy król. Obie te karty tam są na, tutaj właśnie, tu gdzie ta cesarzowa łączy się z tą męską energią też. Jakby męskość, żeńskość ma tutaj duże znaczenie, obfitość i jej brak, obfitość myśli, brak myśli, brak rozwiązań, brak decyzji, ale ewidentnie dojdziecie do takiego miejsca, w których te decyzje będą podjęte, tak jak mówiłam, i to się zdarzy tak, że dostaniecie taką właśnie energię kogoś, kto potrafi zagrać w sposób odpowiedni, kogoś, kto potrafi tutaj przełamać jakiś impas, kto potrafi wygrać partię, wygrać siebie i wygrać tutaj całą tą historię. Zobaczę jeszcze na tą dziewiątkę. No i pięknie. Tutaj jest takie zakończenie i tak jak mówiłam wcześniej, ale to na takim bardzo dużym y, poziomie, czyli z poziomu karty świat, takiego, takiego dojścia do dojrzałości, do y, zamknięcia jakiegoś etapu, do satysfakcji, że no wszystko to, co się dzieje, akceptuję, biorę, cieszę się i to jest dla mnie dobre.
Tak samo tutaj to szczęście rodzinne, które krąży wokoło. Tak samo tutaj ten król kielichów i rycerz kielichów. Bardzo, powiedziałabym, ciekawy grudzień takiej walki umysłu z sercem, gdzie serce zwycięża. Zwyciężają pasje, zwycięża miłość, a nie właśnie krytyka czy takie próby zawładnięcia na przykład, czy takiego przemocowe, nie ma tutaj przemocowego żadnego rozwiązania, jest tylko takie łagodne przejście do kolejnego etapu. Bardzo miłe jest to, co tutaj widzę. Myślę, że niektórzy z Was mogą przeżywać bardzo miły czas, dobry czas, świąteczny też czas. Zobaczę jeszcze kartę wyroczni, co ona Wam tutaj doda. I jeszcze ptaki to anioły. Taka wisienka na torcie. Przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Taka karta. Oczywiście to, co powiedziałam wcześniej, że czasami próbujemy kontrolować głową to wszystko, co się dzieje. A to czasami jest tak, że dzieje się w przeszłości coś, co ma wpływ na teraźniejszość i to jeszcze się potem przekłada, jakby pojawia się tutaj ten wybuch, pojawia się tutaj w postaci okazji, możliwości. Więc jest tu takie, tak, taki łańcuch powiązań. Jeszcze doczytam za chwilę, co autorka pisze. E, powiedz życzenie, wyraź swoje życzenie. Make a wish po angielsku. Czyli no, jest ten czas przełomowy, jest ten czas gwiazdkowy. E, każdy z nas chce y, dawać życzenia, odbierać życzenia, otrzymywać wszystko to, co najlepsze. I teraz tutaj o tej karcie zintegrowania przeszłości, teraźniejszości i przyszłości. Kiedy przechodzimy na ziemię, mamy tutaj lekcje, które mamy przerobić. I uczymy się w czasie właśnie wykonywania, przeżywania tych lekcji. Tutaj mamy doświadczenia. Czasami właśnie nazywamy je złymi, a one w ogóle może takie wcale nie są. Z perspektywy czasu możemy niektóre z tych wydarzeń, które dziś oceniamy jako wieżę, która rozwaliła nam coś, możemy ocenić jako palec Boży, który zrobił miejsce na coś znacznie lepszego. Także grudzień jawi się tutaj jako miesiąc, który przynosi Wam jakieś oczyszczenie, jakieś, jakąś przestrzeń na miłość i otwarcie się na to. I nie nazywajcie ich ani dobrymi, ani złymi, tylko właśnie chodzi o to, żebyśmy akceptowali i czuli się szczęśliwi w przeżywaniu tych lekcji, bez względu na, te, na to, jakie one są. A ja z mojej strony życzę Wam wesołych świąt, dobrego roku, wszystkiego najlepszego.